Ej, Skrino, wykupienie tego czasu antenowego to był super pomysł, naprawdę dużo mikseli to ogląda. Serio? Przychodzi to dużo mikseli ogląda? No tak, przychodzi dużo bardzo mikseli, bo ostatnio miałem spis, ile tam przyszło i naprawdę, no, oglądałem to fajnie. No to chyba dobrze. Tak, i ja w sumie pomyślałem, co jeśli by wprowadzić jakieś może małe opłaty za to, ale wtedy przestaną oglądać. Właśnie nie, teraz na przykład jeszcze ten siódmy odcinek damy im za darmo, a później zaczną płacić i tak zgarniemy jak trochę kasy, nie? No, niech będzie. W ogóle może można zawsze zrobić tak, że finał będzie transmitowany na żywo, ale by było fajnie. No, nie wiem, no możemy pomyśleć o tym.
Widzisz, uczniu, już prawie kończymy. No, fajnie wygląda ten złoty kryształ. To taki żółty bardziej, ale niech ci będzie. A do czego on służy? Jeszcze skończę i się za chwilę dowiemy. Choć się w sumie domyślam. A ja mam coś jeszcze dla ciebie. Co ty tam masz? A taka właśnie trochę groźna bombka. Czyli bombę? Skąd ty to wziąłeś? A, no wiesz, tak znalazłem sobie. Nie wiem na razie, czy nam się to do czegoś przyda, ale spoko. Dobra, kończymy ten kryształ.
Siema, z tej strony Kamsta, to jest kolejny odcinek turnieju XD, sezon drugi. Tak, szybko przejdziemy do eliminacji. Ich dwóch było zagrożonych, no i powiem tyle, no. Bernard, wydupcasz. Co? No jest niemożliwe, jak to? Przecież on nic nie zrobił. On tylko mi przeszkadzał przez całą rundę. Ale jakby dostałeś 3 głosy, nikt cię tu nie lubi, więc wypad. Kurna, nienawidzę. Ach, ja mogłem mieć wakacje na Cyprze, a teraz mam jakieś gówno, muszę wracać, dobra. Dobra, poszedł sobie. I tak, dzisiejszy... Co tam idzie?
Dzień doberek.
Co wy tu robicie, Kamilot, jak ty się wydostałeś?
A jakiś portal znaleźliśmy i sobie wyszliśmy.
A, w sumie tak, w sumie dobra. Skrino. Dobra, już każdy wie. Co wy tu robicie? Przyszliśmy wam naklepać! Właśnie, frajerzy.
Naklepać?
No a co? Po co nas tu ściągałeś?
Nie wiem. Myślałem, że chcecie się po prostu stąd uwolnić, a nie, że kogoś naklepać.
Co? Przez tego pierdzielonego ekran trafiliśmy do jakiejś gównianej otchłani.
No ja tam nie mam nic za złe, w sumie nawet nie wiem, jak się tam znalazłem.
Ta? To wypieprzaj. O. My was naklepiemy. Co? Przecież was jest za mało, co wy chcecie? To nie wszyscy.
O kurde. Czyli czekaj, was jest Zinksy 1, Nixele 2, Illuminata 3, Superman 4. Niby moglibyście z nimi zawalczyć 1 na 1, ale was jest pięciu, więc. Ale my mamy jeszcze piątego, nie bój się. Kamilot? Nie, ktoś inny. No dobra, no to zrobimy takie solówki i kto kogo wygra klepę, to jest bezpieczny, a ci, co przegrają swoją klepę, to idą na eliminację. Walka numer 1. Skulzy kontra Illuminata. Znowu mnie coś brzuszek boli, kurde. Moja morda. Coś się stało, jakoś mnie w brzuszku pokręciło. Ej, ja go mogę do... Uch, ty. On mnie chciał dobić, nie ma tak łatwo. Ała, moja dupa. Nie poddam się tak łatwo. Uff. Ale mu wywaliłem. Zawsze byłem fanem Lewandowskiego. Nie, przestań. Zdałem sobie sprawę, jaki to będzie brutalny odcinek. Kolejna walka. Glomb versus Gryglicki. Czekaj, czekaj, nikt mi nie powiedział, że będę walczył z Gryglickim. Jak to jest możliwe? O, nie, nie, nie! Pomoże mi ktoś wstać może tak troszkę. Nie!
O. Czekaj, co ty robisz? Wydaje mi się, że to jest kryształ nieśmiertelności. Ale za chwilę to sprawdzimy. Czekaj, czy ty chcesz w niego Nie mogę na to patrzeć! Przecież nic mu się nie stało. Czekaj. Ty, faktycznie. To musi być kryształ nieśmiertelności. Ale nie zrobimy takiego zwykłego kryształu, tylko musimy przerobić to na jakąś broń. Może jakąś tarczę, to by było w sumie mądre. Nie, mam części do perfekcyjnego miecza.
Kolejna walka. Torc kontra dwa uzbrojone Nixele. Dobra, lejemy go. No spoko. Czekajcie, czekajcie, panowie. Nie, mam cię. Ty go trzymaj, ja go zadźgam. Czekaj, co... Ała, mój łeb. Oj, sorki, nie chciałem. Czy ty naprawdę musiałeś mieć gnąć? No mówię, sorki, nie chciałem.
I teraz ty, mały gnoj.
Nienawidzę Nixeli, ale wygrałem z tymi śmiecią. Kolejna walka. Gobba versus 5 super śmieci. Ale im nawalę za chwilę. O, wypalaj. O, ty też wywalaj. A oni są prości, tylko niestety bardzo wkurzający. Kurna, przestańcie, przestańcie. Ach. Skończyło się sranie po krzakach. A, już mnie nie będziecie wkurzać. Chwila. Czy ich przypadkiem nie było 5? Ała mój. Czemu zawsze musi mi się to przytrafiać? Nie! Poddaję się, poddaję się, tylko mnie uratujcie!
Poddał się! Wygraliśmy!
O tak, to jest idealny miecz. Ty, no w sumie całkiem fajny. No, jasne. A w ogóle wyglądasz tak trochę zbyt grzecznie. Co masz na myśli?
No, tak jakby mało strasznie. Musimy zmienić twój wygląd.
No ale jak?
Poczekaj.
Walka ostatnia. Mistrz Zakolak kontra Superman. Ach, nie potrzebuję głosu, żeby być potężnym. Nie potrzebuję go.
Nawet głos by ci nie pomógł.
Tak myślisz? A może moje Zakola? A, tylko nie te Zakola. Pa!
Mistrz Zakolak zawsze wygrywa.
A więc tak. Swoje pojedynki wygrali tylko Mysto i Tort.
Ała! Superman zawsze wygrywa.
Dobra, czyli wychodzi na to, że Zakolak też idzie na eliminację, więc tylko Tort jest bezpieczny, a wy zagłosujcie, kto ma odpaść. Czy to ma być Zakolak, Glomp, Gobba czy Skulzi. Zagłosujcie i widzimy się w następnych odcinkach. Nara!
Czyli Kamilot mówisz, że ty serio nic nie pamiętasz? No nie, nie pamiętam. Po prostu obudziłem się w jakimś ciemnym miejscu, więc domyśliłem się, że jestem w jakiejś otchłani czy nicości.
No spoko.
No i tak to bywa.
To w sumie chyba lepiej, że nic nie pamiętasz.
A coś się stało? Coś zrobiłem?
Nie.
O tak, od razu lepiej.